Dzień dobry Państwu. Jak widzicie, agregat już wylądował u mnie w garażu, a to oznacza nic innego jak koniec sezonu roboczego. Dla niego nie mam po prostu więcej w najbliższym czasie zleceń na prace szpachlarskie. Większość moich tegorocznych zleceń to są prace glazurnicze, a to jest idealny czas, moment, żeby zrobić film podsumowujący, jak mi się pracowało na Rangerze trójce, jakieś plusy, minusy i tak dalej. Oczywiście od razu zaznaczam i proszę to wziąć pod uwagę, że ten film to nie jest recenzja agregatu. Agregatu, tak jak mówię, Komatz Ranger trzy. Traktujcie to po prostu może jako luźny film, moją opinię na temat, oczywiście szczerą opinię na temat właśnie tego sprzętu. Dlaczego nie traktować tego jako recenzji? Bo chcę być z Wami szczery, dostałem ten sprzęt yy, od firmy Komatz na testy, żeby zobaczyć, jak się nim robi, żeby nagrać filmy i tak dalej. Więc według mnie, żeby być obiektywnym wobec całości nagrań ludzi i tak dalej, po prostu nie chcę tego nazywać recenzją, ale szczerą opinią na temat tego agregatu. Oczywiście, żeby ten film nie był zbyt monotonny, że sobie tylko siedzę i paplam, a wy patrzycie na moją niezbyt piękną mordkę. W trakcie e, materiału będą pojawiały się przebitki z po prostu z mycia tego agregatu, tak żeby to coś urozmaicić, a po drugie, no jeżeli ktoś chce jeszcze raz sobie przypomnieć, czy w ogóle zobaczyć, jak się myje, serwisuje agregat po dłuższą przerwę, no to zawsze to będzie jakieś urozmaicenie i zawsze będzie się to lepiej oglądało, bo nie ma co ukrywać, że moja mordka do najpiękniejszych nie należy i nie musicie za długo na nią patrzeć. Od razu zaznaczę, że w tym fragmencie będę się odnosił bezpośrednio do konkurencji Rangera trójki, czyli Marka dziesięć i zrobimy sobie, wy na pewno to teraz widzicie, taką tabelkę z porównaniem, co dostajecie w takim bazowym zestawie zaraz po kupnie. Jeżeli chodzi o Marka dziesiątego, brałem wersję standard do porównania, nie brałem wersji, nazwijmy to Pro. No i teraz sobie zobaczcie, co dostajecie na start z Rangerem trójką w porównaniu do Marka dziesiątego. No nie ma co ukrywać, że bazowy zestaw, jeżeli chodzi o Rangera trójkę, jest bogatszy. Bogatszy i nazwijmy to taki bardziej pełny. Macie dla mnie rzecz, która jest genialna, jeżeli robicie gładzie. To jest kosz zasypowy. Ja już w poprzednich filmach dotyczących właśnie gładzi wspominałem, że robota z tym koszem no, jest super. Z racji tego, że nie musicie tak często podmieniać wiaderek z gładzią i tak dalej. No to tutaj macie bazowo, startowo od razu w zestawie. U konkurencji musicie to sobie dokupić osobno. Zwróćcie też uwagę, no niestety na, albo stety, na koszta.
Ile kosztuje Ranger, a ile kosztuje Marek. No niestety różnice są. Oczywiście ja rozumiem, że Komatz to jest mniej znana marka, mniej rozpoznawalna i tak dalej. Aczkolwiek przy tej różnicy cenowej i naprawdę patrząc z perspektywy, jak mi się robiło tym sprzętem, no nie ma się po prostu czego wstydzić. Taka jest moja opinia. Oczywiście są niuanse, jeżeli chodzi o e, oba urządzenia, ale naprawdę Ranger trójka w porównaniu do konkurencji nie ma za bardzo czego się wstydzić. Tak po prostu. Kolejną sprawą, choć nie wiem dlaczego dla niektórych tak bardzo istotną, jest e, sprawa, gdzie agregaty Komatza są montowane. Zadałem oczywiście pytanie e, i uzyskałem odpowiedź, że agregaty Komatza są montowane w Polsce, a dokładnie w Lublinie. Więc jeżeli ta informacja jest dla kogoś istotna, to tak, możecie wspierać polską firmę, polski rynek i tak dalej, bo agregaty są montowane w Polsce. I teraz chyba najważniejsza część tego filmu, czyli moja opinia na temat Rangera trójki. Zaznaczę tylko, że pracowałem na agregatach konkurencji, zresztą posiadam taki agregat, więc mam bezpośrednie porównanie, jak się pracuje jednym i drugim sprzętem. I powiem Wam szczerze, dużych różnic nie ma. I teraz tu nie chodzi o to, że tak jak wspominałem wcześniej, no ja ten agregat dostałem na testy i ja muszę go chwalić. Nie, tu po prostu chodzi o to, że naprawdę niuanse są, ale te niuanse, broń Boże, nie wpływają na jakość pracy, na kulturę pracy i tak dalej. To jest na tej samej zasadzie, że jeden lubi brunetkę, drugi blondynkę, a trzeci będzie robił rudę. Więc no niestety, no kwestia preferencji i tak dalej. I teraz nie chcę się wdawać w jakieś tam magiczne szczegóły, bo to widzieliście na tabelce, to sobie sami musicie ocenić, co dostajecie więcej i tak dalej. Ale z perspektywy czasu patrząc, jeżeli drugi raz miałbym kupić agregat i miałbym do wyboru Komatza, Rangera i konkurencję, patrząc na bazowy zestaw startowy, patrząc na ogólnie na parametry, żeby nie wchodzić jakoś tam głęboko w szczegóły, no to bez obrazy, ale szedłbym w Komatza. Szedłbym w Komatza, bo dostajecie, no w lepszych pieniądzach, nie ma co się ukrywać, no w lepszych pieniądzach dostajecie bogatszy zestaw, który znowu nie ustępuje konkurencji. Po prostu on nie ustępuje konkurencji. To jest sprzęt, który naprawdę warto wziąć pod uwagę, rozważyć. Nie wiem, czy jest możliwość e, wypożyczenia sobie sprzętu e, z Komatza, nie wiem, na jakiś dzień testowy, zajechania do siedziby i tak dalej. Ja zdaję sobie sprawę, że to, czy wy wydacie dwadzieścia osiem tysięcy, czy wy wydacie trzydzieści tysięcy, to i tak są duże pieniądze. Tak jak mówię, tego nie wiem, czy jest taka możliwość, ale Jak dla mnie ten sprzęt to nie jest zły sprzęt. Po prostu nie jest zły sprzęt i nie ma się czego obawiać. No i teraz ktoś może powiedzieć, że ja jestem bezkrytyczny, że zachwalam sprzęt i tak dalej. Nie. Ten sprzęt ma, nazwijmy to wady, ale to jest górnolotnie powiedziane, żeby to też źle nie wybrzmiało. Ten sprzęt ma rzeczy, które mi się nie do końca podobają, tylko że to nie są rzeczy, które wpływają, nazwijmy to, na całokształt, tylko na, na to, że ja mam, czy miałem e, porównanie z innymi sprzętami. O czym mówię? Albo co mam na myśli? Po pierwsze, to jest drobnostka, którą zobaczycie zaraz e, po wypakowaniu agregatu i zaczniecie go skręcać. Nie ma nawet najzwyklejszych, najtańszych kluczy do skręcania całego zestawu. Nie jest to jakiś poważny problem, ale fajnie by było, jeżeli y, takie klucze byłyby dodawane do zestawu. To nie muszą być jakieś markowe klucze, ale no nie każdy, robiąc gładzie, ma na starcie czy pod ręką ten klucz. To jest rzecz, którą trzeba sobie pamiętać, żeby mieć po prostu, skręcając ten sprzęt. Kolejną pierdołą, którą mogę zaliczyć do delikatnych wad tego agregatu, to są oprawy dysz, a mianowicie one wyglądają słabo. Chodzi o to, że one są tak jakby z cienkiego plastiku, one się nie rozwaliły przez to, co ja robiłem, a powiedzmy sobie szczerze, przy gładziach niekiedy trzeba, no się trzeba, uderzy się tym pistoletem czy cokolwiek takiego, czy o podłogę się uderzy, one się nie rozwaliły. Ale wizualnie sprawiają wrażenie, powiedzmy, takich delikatnych. To jest po prostu moja opinia i powiedzmy w ten sposób to jest trochę takie czepianie się na siłę, ale naprawdę nie mam poważniejszych zarzutów, jeżeli chodzi o ten sprzęt. Ostatnia taka bardzo mocno naciągana wada Rangera trójki to jest to, że obudowa nie jest gładka. Ja jestem z natury leniwym człowiekiem, lubię szybko wyczyścić narzędzie i o nim po prostu zapomnieć. A front e, Rangera trójki jest tak jakby rzeźbiony, karbowany, ma wypustki i tak dalej. Jeżeli szpachlowaliście tam, gdzie jest postawiona maszyna i wam tam po prostu się zbrudziło, bo tam sobie gdzieś trysnęliście i no, zbrudziliście sobie agregat, no to czyszczenie tego to, to trochę wam zajdzie. Ale tak jak mówię, no to są takie no, szukanie dziury w całym, bo nie ma. Bo nie mam naprawdę takich poważnych mankamentów, do których mógłbym się dowalić. Dla mnie fajną sprawą, o której w sumie wcześniej nie wspomniałem, to jest to, że możecie sobie szpachlować na dwa pistolety na start po prostu. Możecie sobie podłączyć dwa pistolety, możecie robić dwa pomieszczenia, czy w dwie osoby to samo pomieszczenie. To jest ułatwienie, to jest przyspieszenie pracy, to jest fajna sprawa. Teraz mi się przypomniała taka jedna rzecz, jeżeli chodzi o agregat, bo chyba nie wspominałem albo nie pokazywałem jej na poprzednich filmach, a może to kogoś interesuje, to jest, czy ten agregat jest głośny, jak on pracuje i tak dalej. No to sobie posłuchajcie po prostu, jak chodzi tłok, jak to wszystko działa, żeby potem nie było jakichś tam niedomówień. Tak mówię, może dla kogoś to jest istotna sprawa.
Agregat mam już gruntownie wyczyszczony. Fakt, z zewnątrz za bardzo się nie zmienił, ale wewnątrz jest już dokładnie przeczyszczony. Wszystkie filtry są z powrotem pozakładane, tak żeby nic się nie zgubiło. Jeżeli wiecie, że agregat ma stać dłuższy czas, kilka tygodni, kilka miesięcy, dobrze jest yy, krótki obieg zalać po prostu specjalnym płynem do konserwacji, tak żeby sprzęt był gotowy do roboty we właściwym czasie, we właściwym stanie. Jeżeli chodzi o takie ostateczne podsumowanie tego sprzętu. Pamiętajcie, że cokolwiek ja Wam nie powiem, to i tak Wy ostatecznie podejmujecie decyzję, to Wy wydajecie pieniądze. Ja szczerze mogę powiedzieć, z tym agregatem problemów nie miałem. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, link do strony producenta jest w opisie filmu. A tymczasem do następnego.